Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na naszym wspólnym spotkaniu z cyklu Bliżej Rynków. Ja nazywam się Mateusz Szyszkowski i tematem przewodnim naszego dzisiejszego wspólnego spotkania będą wyniki Nvidii, które były publikowane wczoraj po zamknięciu sesji na Wall Street. <clears throat> Wyniki, które, drodzy Państwo, wypadły, można powiedzieć w sumie mieszanie, w związku, widać to po reakcji zresztą rynkowej. Na ten moment akcje tracą przed otwarciem sesji dzisiejszej na Wall Street 1,5%. Natomiast same dane finansowe, które ta spółka publikowała, no takie słabe wcale nie są. Jeśli chodzi o przychody, no to bijemy kolejne rekordy. Wyniki okazały się zarówno po stronie przychodowej, jak i zysków powyżej oczekiwań. Same prognozy, jeśli chodzi o również ciut głośniej. Dobrze, to może teraz powinno być trochę lepiej. Mogą mi Państwo dać znać, czy teraz troszeczkę lepiej słychać. Dobra, super. Drodzy Państwo, wracając, wyniki wczoraj, prognozy, jeśli chodzi o prognozy, przychody w najbliższym kwartale mają być wyższe oczekiwań, co jest oczywiście na plus, natomiast lekkim zaskoczeniem negatywnym jest informacja o nieco niższych marżach niż tego oczekiwali analitycy z Wall Street, dlatego też no, to jest taki powód, dlaczego taka reakcja mieszana po wynikach występuje. Do szczegółów sobie jeszcze za chwilkę przejdziemy. Prosiłbym na początku jeszcze, już przechodząc do głównego naszego materiału, o zapoznanie się z disclaimerem. To wszystko, co Państwu tutaj wspólnie z moimi kolegami z działu przekazujemy, nie stanowi w ujęciu ogólnym porady inwestycyjnej. I tutaj jeszcze od siebie dodam, że inwestowanie wiąże się z ryzykiem, dlatego to jest taka wzmianka krótka ode mnie. To, co wspominałem, wyniki Nvidii to jest dla nas temat kluczowy. Tutaj jeszcze sobie zobaczymy tak już szczegółowo, które wyniki okazywały się lepsze od oczekiwań, które gorsze, jakie skale tych zaskoczeń były. Możemy zauważyć, że jeśli chodzi o skorygowane zyski EPS, no to tutaj mamy dosyć dobry odczyt. Tutaj też zaznaczam Państwu. Myślę, że to tak warto też prywatnie mieć na uwadze, że spółki często i analitycy z Wall Street też te swoje prognozy nieco zaniżają po to, żeby gdzieś właśnie było nieco łatwiej tutaj te oczekiwania bić względem właśnie publikowanych danych finansowych, dlatego warto też mieć zawsze na uwadze, że takie niewielkie odchylenia w górę, tak pozytywne względem oczekiwań rynkowych nie zawsze muszą być faktycznie takie optymistyczne. Natomiast tutaj 5,5%, jeśli chodzi o zaskoczenie pozytywne właśnie tym zyskiem EPS, przychody w górę, data, centra danych, tak, czyli najważniejszy segment, jeśli chodzi o generowanie przychodów przez Nvidia, również mocne dane. Z drugiej strony, jeśli chodzi o gaming, no to tutaj raczej słaby wynik. Tutaj możemy zobaczyć sobie na dystrybucji tego, co analitycy oczekiwali. No to ten żółty diamencik pokazuje nam, że względem mediany te dane wypadły bardzo, bardzo słabo. No i tutaj faktycznie aż takiego wyniku inwestorzy, tutaj analitycy się nie spodziewali. Po stronie marż, no to tutaj raczej wyniki też dobre, jeśli chodzi o marżę brutto 73,5, co no jest bardzo, bardzo dobre. No i też tak, dla tej spółki kluczowe wydaje się przy generowaniu potem właśnie zachowań rynkowych ewentualne spowolnienia, które też zaraz Państwu tutaj wspomnę ten temat. No to te spowolnienia to jakby teraz taki główny temat, gdzie tutaj niektórzy właśnie wskazują, czy to może nie spowodować, że na tej spółce będziemy obserwowali jakieś większe cofnięcia, czy korekta właśnie spadkowa, czy może ogólna euforia względem tej spółki się już powoli kończy. No faktycznie, tak, jeśli chodzi o te prognozy, no to te marże mają lekko spaść, przychody jednak nie. Ale też, drodzy Państwo, warto mieć na uwadze to, że gdzieś te spowolnienia tempa właśnie generowania wyników przez Nvidia są oczekiwane przez analityków, co może powodować, że wcale takich głębszych korekt na tym walorze obserwować nie będziemy. Sam Jensen Huang, czyli prezes Nvidii, pozostaje optymistą, a 25 rok ma być bardzo dobry. Na ten moment, tak już podsumowując, to takie moja krótka wstawka odnośnie Nvidii. To, co pokazują analitycy, no to oni też te pozytywne nastroje prezesa naśladują. No i lekka rewizja ceny docelowej po wczorajszych wynikach miała miejsce dla tych walorów właśnie spółki Nvidia. Dlatego to jest coś, co tutaj chciałem Państwu wspomnieć. Jeśli byliby Państwo zainteresowani szczegółowymi informacjami, to odsyłam do naszej zakładki komentarzy, gdzie wczoraj po sesji Państwu na bieżąco te dane właśnie prezentowaliśmy. Tutaj ode mnie jeszcze bardzo krótka wstawka odnośnie gazu ziemnego, w związku z tym, że Mamy dosyć dzisiaj ważny odczyt, jeśli chodzi o zapasy gazu. Kluczowy odczyt, drodzy Państwo, jeśli chodzi o właśnie zwieńczenie sezonu grzewczego w Stanach Zjednoczonych. Możemy zauważyć, że popyt na gaz ziemny, jeśli chodzi o właśnie produkcję energii elektrycznej, bardzo spadł względem tego, co jeszcze omawiałem, pokazywałem Państwu w zeszłym tygodniu, czyli wyjścia bardzo wysoko powyżej tych pięcioletnich średnich, już nawet powyżej jednego odchylenia standardowego, bardzo wysoki zakres. Natomiast no, dzisiaj właśnie, patrząc też na sezonowość, tutaj akurat dzisiaj tego wykresu Państwu nie pokażę, ale jeśli ktoś by właśnie tutaj z Państwa chciał się cofnąć do wcześniejszych moich nagrań, to tam pokazywałem taką zależność sezonową, kiedy potencjalnie nominalnie największe spadki zapasów mogą na rynku gazu występować. No i wydaje się, że to może być właśnie teoretycznie dzisiaj, chociaż też patrząc na ten popyt, który no tutaj na wykresie Państwu zaprezentowałem, no to są takie informacje, które gdzieś mogą sugerować, że jednak te zapasy tak bardzo może nie spadły. No i to też łącznie z tym by powodowało, że ogólnie taka cenotwórcza siła, tak prowzrostowa dla gazu może dalej słabnąć, co teoretycznie pozwoliłoby może potencjalnie na jakąś korektę spadkową na tym instrumencie. Natomiast no to do tego będzie kluczowe właśnie poznanie tych danych o zapasach. Co dzisiaj w kalendarzu, drodzy Państwo? Przede wszystkim dane z Polski, jeśli chodzi o PKB, minutki EBC. Mimo tego, że raczej nie są to informacje, które wywoływały wcześniej w historii jakieś duże zmienności rynkowe, a jest to informacja raczej już z przeszłości, natomiast warto gdzieś zapoznać się z tymi poszczególnymi takimi komentarzami, które gdzieś bankierzy EBC nam tutaj tak publikowali. Oprócz tego dane PKB z USA, jeśli chodzi o czwarty kwartał, dane o wydatkach konsumentów, zamówieniach na dobra trwałe, no i oczywiście to, co wspominałem w kontekście gazu, czyli dane EIA dla Stanów Zjednoczonych. Przechodzimy sobie do wykresów, drodzy Państwo. Bitcoin, który, tak zacznijmy sobie od Bitcoina, może od kryptowalut. Pokrótce tylko wspominając, kryptowaluty, które radzą sobie ostatnio bardzo słabo, czy to Ethereum, czy to Bitcoin. Bitcoin testuje nam teraz 200-dniową wykładniczą średnio kroczącą, która moim subiektywnym zdaniem, tak jak ja sobie już tak prywatnie patrzę na rynki, no to dla mnie to jest taki główny wyznacznik ogólnego długoterminowego trendu na danym walorze. No tutaj ogólnie mamy trend wzrostowy, dlatego jest to taki kluczowy punkt. Teraz powiedzmy sprawdzam tego, czy jeszcze fundamentalnie, czy tak jeszcze może nawet nie to, że fundamentalnie, ale bardziej emocjonalnie, czy rynek jeszcze ma pary, aby te wzrosty dynamiczne, które obserwowaliśmy w zeszłym roku utrzymać, czy może jednak już ten cykl gdzieś chyli się ku końcowi. Tak, dlatego no, na to odpowiedź Państwu niestety nie dam, na to pytanie nie dam odpowiedzi, ponieważ Z jednej strony jesteśmy po euforycznych wzrostach, ale z drugiej strony tło też polityczne się zmieniło na bardziej właśnie pro kryptowaluty. I mówię tutaj oczywiście o Stanach Zjednoczonych, no chociaż z drugiej strony też ta narracja, czy to Donalda Trumpa, czy też innych przedstawicieli teraz amerykańskiego establishmentu nieco ucichła, jeśli chodzi o kryptowaluty. Dlatego może też to jest taki powód, dlaczego taka silniejsza wyprzedaż na rynku teraz występuje. No tutaj myślę, że warto mieć się na baczności i już właśnie wyczekiwać ewentualnych takich komentarzy, ponieważ one mogłyby powodować tam jakiś skok zmienności na tych instrumentach. Dlatego no dzisiaj tak, tutaj testujemy tą dwustudniową, myślę, że to jest najważniejszy teraz punkt do obserwowania. Wybicia w dół, no to jest raczej taki sentyment już bardziej negatywny. No i wtedy też te spadki mogły być pogłębione, natomiast tutaj obrona tego obszaru, tak konsolidacja, potem wybicia w górę rodzi wtedy szansę nam na to, że Bitcoin będzie gdzieś tutaj jeszcze walczył o wybicia w górę. Euro-dolar, drodzy Państwo, no tutaj euro gdzieś powolutku, powolutku, ale jakby ten grunt pod nogami gdzieś odzyskuje. Na ten moment notowani jesteśmy na tej parze walutowej między 100-dniową oraz 50-dniową wykładniczą średnio kroczącą. Moim osobistym zdaniem wybicie teraz, żeby tak gdzieś określić jakiś trend ewentualnie cenowy dla tej pary walutowej, no to myślę, że kluczowym będzie wybicie bądź w dół, bądź w górę. I to też tam pokaże, jaka jeszcze ogólna narracja wokół euro i dolara na ten moment występuje. Jeśli będą wybicia w górę, no to następnym przystankiem takim technicznym moim zdaniem to dwustudniowa. Ona teraz nam konsoliduje, to jakby koliduje gdzieś z tą strefą lokalnych szczytów z końcówki listopada ubiegłego roku. Natomiast jeśli chodzi o takie punkty wsparcia przy wybiciu ewentualnym w dół, no to tak, tutaj już mamy odchylenie trochę w górę, dlatego gdzieś tutaj krótki retest tej strefy 1.042 z 19-20 lutego, to są takie lokalne minima tych dwóch sesji, no ale potem natomiast już dalsze spadki dopiero gdzieś myślę, że potencjalne zatrzymanie takiego ruchu spadkowego, no to w okolicach 1.03 dopiero mogłoby mieć gdzieś tutaj miejsce. Dla pary USD JPY, JPY sytuacja się relatywnie nie zmieniła względem tego, co ostatnio mówiliśmy sobie wspólnie. No tutaj dolar wyraźnie osłabił się względem jena japońskiego, który korzysta na budowanej narracji gdzieś przez no i przez rynek, ale też przez samych bankierów, przedstawicieli tutaj japońskiego banku centralnego, że cykl podwyżek stóp procentowych będzie postępował. Dane makroekonomiczne na ten moment wydają się to potwierdzać, dlatego też mamy taki, można powiedzieć, powolny, ale jednak widoczny trend spadkowy na tej parze walutowej. I dopiero, drodzy Państwo, moim zdaniem ewentualne zanegowanie tych ruchów spadkowych na tej parze, no to do tego konieczne jest po pierwsze powrót gdzieś tutaj w okolice 151,50, czyli powrót powyżej tej dynamicznej świecy intraday w dół, która była właśnie notowana 20 lutego. Potem gdzieś właśnie też jako takie ważne punkty techniczne, no to to połączenie 50, czyli niebieskiej, 100 fioletowej oraz 200-dniowej złotej krzywej na wykresie, a te strefy, które też wcześniej w historii możemy zauważyć, że ta 50-dniowa nam taki krótkoterminowy punkt oporu właśnie dla jena japońskiego, dla pary USD JPY właśnie stanowiła. Dobrze, myślę, że indeksy giełdowe, indeksy, które no, po fali spadków na ten moment się stabilizują. Wczorajsze wyniki Nvidii raczej nie miały, moim zdaniem nie miały dużego wpływu na ten indeks. Mieliśmy oczywiście słabe wyniki Salesforce oraz eBay. Tutaj mieliśmy dosyć spore spadki po zamknięciu sesji. Natomiast też jakby tutaj widoczna stabilizacja raczej pokazuje nam, że gdzieś tutaj jednak te negatywne sentymenty z tych spółek odchodzą na drugi plan. No i próba jednak wznowienia trendu wzrostowego. Tutaj pozwolę sobie wspomnieć, że właśnie w strefie studniowej wykładniczej, która była testowana przez ostatnie sesje na indeksie US 100, mieliśmy właśnie wcześniej w historii wielokrotne zatrzymanie tych spadków, no i potem kontynuację trendu ogólnego wzrostowego, dlatego no, jest szansa na to, że i w tym wypadku też może się tak zdarzyć, że ta strefa będzie takim właśnie punktem wsparcia, który pozwoli na dalsze wybicia w górę. Oczywiście nie zmienia to faktu, że po stronie takiej fundamentalnej, mnożnikowej indeks US 100 pozostaje relatywnie drogi, natomiast tak już patrząc porównawczo na przykład na DAX-a, który ma za sobą no, świetny początek roku, no to gdzieś powiedzmy tak psychologicznie odrobienie tych strat względem właśnie europejskich indeksów teoretycznie mogłoby być możliwe, chociaż właśnie tak jak wspomniałem, jeśli chodzi o względy mnożnikowe, no to i ten indeks, i DAX, jeśli patrzymy na krótki interwał czasowy, to też jest mnożnikowo wyceniany raczej już bardzo wysoko. Natomiast no, w przypadku DAX-a oczywiście długi termin, długoterminowe zależności już takiego przewartościowania nie wskazują. W związku z tym, że historycznie to właśnie ten indeks był notowany dużo, dużo niżej i nie było takiej premii po prostu.
właśnie względem tutaj amerykańskich indeksów, dlatego no tutaj taka tutaj komentarz ode mnie. Sam DAX utrzymuje bardzo dobre nastroje, tak napędzane właśnie po wyniku tych wyborów do Bundestagu, wybranie nowego premiera. Tak, oczywiście nadal niepewnym elementem pozostaje to, czy faktycznie będzie dało się sprawować władzę w Niemczech w takim układzie, jak teraz pokazały nam wyniki wyborów. Natomiast sam nowy kanclerz oczywiście, nowy kanclerz raczej dla rynków wydaje się prowzrostowy. Osoba, która ma już zaplecze i dorobek właśnie taki zawodowy, powiązany ściśle z rynkami finansowymi i również jego pomysły na tą politykę w kontekście obniżenia podatków korporacyjnych, ale też podatku dochodowego, zachęcenie do alokacji kapitału i tworzenie właśnie ośrodków AI w Niemczech. Wydaje się, że to jest taki potencjalnie dobry ruch, który gdzieś tą konkurencyjność niemieckiego indeksu może tak jakby gospodarki podnieść, a to teoretycznie gdzieś szeroko będzie korzystnie działało na ten instrument, chociaż oczywiście tutaj pragnę wspomnieć, że ponieważ tutaj często są takie właśnie nieścisłości panują względem tego niemieckiego indeksu, że skoro sytuacja makroekonomiczna w Niemczech jest bardzo słaba, no to dlaczego DAX tak dynamicznie rośnie? No tutaj warto mieć na uwadze, że duża część, praktycznie większość przychodów, ta struktura przychodów dla niemieckich spółek pochodzi właśnie z państw spoza samych Niemiec, dlatego też dywersyfikacja geograficzna pozwala nam na to, że mimo wewnętrznej słabości gospodarki, no to tutaj same spółki teoretycznie mogą notować tam coraz to wyższe wyniki finansowe. Dlatego to jest coś, o czym jeszcze tutaj chciałem Państwu tylko pokrótce wspomnieć. I myślę, że możemy sobie przechodzić teraz powoli do surowców. Gaz ziemny, to co wspominałem, ogólnie uważam, że ja osobiście, że właśnie zwieńczenie tego sezonu grzewczego, spadek popytu, jeśli chodzi o produkcję energii elektryczną, zasilanie właśnie instalacji grzewczych, wysokie temperatury. Jeśli chodzi o wschodnie wybrzeże, no to to są temperatury powyżej tych pięcioletnich średnich. Na zachodnim wybrzeżu leciutkie zaskoczenia tymi niższymi temperaturami, ale to są wartości raczej pomijalne. Dlatego tak też mamy dosyć ostatnio silne wzrosty. Mnożnikowo, tutaj wskaźnikowo RSI 55, a gdzieś wydaje się, że tak tutaj dla mnie cały czas, mimo tego trendu ogólnie technicznego, wzrostowego, no to o dalsze takie silniejsze wzrosty myślę, że dla nadgazu może być już nieco trudniej, żeby takie wzrosty księgować. Oczywiście no też tutaj cały czas Państwu wspominam o tych danych dzisiejszych, tak, one będą bardzo ważne i myślę, że faktycznie już podsumują tak jakby pokażą jasno, czy ten cykl grzewczy już się de facto kończy. No i faktycznie po prostu popyt teraz w krótkim terminie będzie bardzo, bardzo słaby, co teoretycznie raczej nie powinno pozwalać na jakieś silniejsze aprecjacje gazu ziemnego, chociaż tutaj oczywiście w związku z tym, że to jest instrument bardzo zmienny, no i jest podatny na ewentualne jakieś tutaj nadzwyczajne informacje, no to teoretycznie warto mieć na uwadze, że takie silne wybicia w górę też mogą mieć miejsce, chociaż moim subiektywnym zdaniem, zdaniem, które też ja mogę się mylić, no to po takie silniejsze wzrosty już może być nieco ciężej. Ropa naftowa, sytuacja tutaj na trochę większym interwale, no raczej też niezmienna, tak? Tutaj to, co wspominaliśmy sobie wcześniej, technicznie raczej wyglądało to, tak ta sytuacja wyglądała raczej, tak sygnalizowała nam potencjalnie nadal taką kontynuację tego trendu ogólnego spadkowego. No i względem naszego ostatniego spotkania faktycznie te spadki się na rynku pojawiły. Wracamy w rejony tych lokalnych minimów z ostatniego roku. Te punkty bardzo ważne, drodzy Państwo, w związku z tym, że te poziomy właśnie w okolicach 66 dolarów za baryłkę ropy WTI, 67 dolarów, to są takie strefy, które no, stanowiły nam 5 razy lokalny dołek, dlatego ewentualny powrót do tych stref teoretycznie może powodować, że i w tym wypadku jakieś odbicie na ropie będzie obserwowane, chociaż oczywiście tak w przypadku wbicia w dołem, no to tutaj sentymenty w ogóle by się już bardzo pogorszyły, no i to by pozwoliło na dosyć, myślę, silne wyprzedaże ropy naftowej. Na to jednak myślę, że jeszcze, jeśli taki scenariusz miałby być materializowany, no to jeszcze nam chwilę przejdzie potencjalnie poczekać, w związku z tym, że jest to zakres ponad 4% do spadku, dlatego tutaj myślę, że jeszcze takie silniejsze spadki raczej nie powinny tutaj na rynku się pojawiać, natomiast technicznie patrząc, faktycznie trend spadkowy na ten moment jest utrzymywany, dopóki gdzieś ropa naftowa nie będzie się wybijała powyżej poziomu. Myślę, że tutaj lokalnych maksimów w strefie 72-80 dolarów za baryłkę, no i przede wszystkim tej dwustudniowej wykładniczej, która dla mnie osobiście jest dosyć ważnym wskazaniem, który pokazuje nam, że na tym instrumencie ogólnie bardzo stabilny raczej trend spadkowy gdzieś raczej występuje, mimo tego załamania tutaj, które miało miejsce na początku tego roku. Potem mieliśmy cofnięcie, no i już potem też nie mogliśmy wybić się powyżej tej strefy, dlatego ona jest teraz dla mnie osobiście kluczowa. Złoto. Złoto, jeśli chodzi, drodzy Państwo, o metal ten szlachetny, a technicznie trend wzrostowy jest utrzymywany. Po stronie popytowej raczej sytuacja też się zbytnio nie zmieniła. Po stronie banków centralnych, po stronie jubilerów raczej popyt na złoto jeszcze się utrzymuje. Oczywiście, patrząc na dynamikę wzrostów, mieliśmy notowania powyżej RSI 70, czyli takiego podręcznikowego wskazania strefy wykupienia, no to oczywiście to pozwala nam na to, że gdzieś złoto może retestować te wcześniejsze swoje punkty wsparcia. Dla mnie osobiście no to takimi punktami były również te średnie kroczące, czyli 50-dniowa oraz 100-dniowa wykładnicza. Mogą Państwo zauważyć, że właśnie te strefy wcześniej w historii nam spadki zatrzymywały na złocie. Dlatego też uważam, że dopóki ten instrument nie zdoła się trwale wybić, trwale, czyli wybić się poniżej, następna świeca nie przyniesie nam odreagowania w górę, tak, powrotu powyżej tej strefy, a kontynuację dalszych spadków na silniejszym. Tutaj sobie zobaczymy, czy mamy podgląd do wolumenu realnego, jeśli chodzi o złoto. Niestety nie mamy takiego wolumenu. No natomiast sama struktura świec, jeśli właśnie przynosiłaby nam wybicie, nieudaną próbę retestu w górę, no i potem solidną świecę w dół, no to to by pokazywało nam, że jednak podaż i niedźwiedzie na rynku raczej są siłą dominującą, która mogłaby pozwolić na jakieś szersze wyprzedaże. Dopóki jednak taki scenariusz jest niespełniany, no to tutaj myślę, że szansa na kontynuację ogólnego trendu wzrostowego na złocie cały czas występuje. Dobrze. Drodzy Państwo, i myślę, że tutaj jeszcze może krótka wzmianka o indeksie WIG20. W związku z tym, że mamy też zatrzymanie tych wzrostów, na ten moment niepewny jest scenariusz, tak, myślę, że tego, pod co WIG teraz ostatnio mocno zyskiwał, czyli budowany medialnie scenariusz zakończenia wojny w Ukrainie. No na ten moment ciężko jest mi osobiście to tak Państwu tak jakby przeanalizować jakby i wydać jakiś jeden pojedynczy werdykt. W związku z tym, że no mamy tutaj informację, że Ukraina zgadza się na to, żeby USA eksploatowało gaz ziemny, ropę i chyba metale, tak, tutaj metale ziem rzadkich, jeśli chodzi o Ukrainę. W związku z tym oczywiście strona ukraińska liczy na pomoc militarną. Ja osobiście nie wiem, czy to się przekłada na to, że pokój będzie szybciej, potencjalnie, tak, czy pokój będzie szybciej zawiązywany między Ukrainą a Rosją jako mediator, tak, USA. Tutaj pytanie raczej bardziej po stronie właśnie strony amerykańskiej, jaką ona presję wywrze na dwie strony, tak? Czy tutaj, czy Donald Trump będzie jakoś twardą ręką negocjował teraz może z Władimirem Putinem, czy może jednak bardziej tutaj to skupienie się na Ukrainie gdzieś skupi, no ale no na ten moment raczej właśnie porozumienie w kontekście eksploatacji tych metali, ropy oraz gazu ziemnego może powodować, że nawet potencjalnie, tak myślę, że właśnie teraz powrót wsparcia militarnego, no to taki konflikt jeszcze mogłoby teoretycznie przedłużyć, chociaż no tutaj myślę, że to tło wojenne jest bardzo niepewne, dlatego też ciężko jakiś konkretny werdykt na ten moment raczej jeszcze wydawać.
Dobrze, drodzy Państwo, jeśli chodzi o nasze spotkanie dzisiejsze, byłoby to już z mojej strony wszystko. Ja Państwa zapraszam na również spotkanie jutrzejsze ze mną. Dzisiaj, tak jak wspominałem, dane o gazie. Myślę, że to jest bardzo ważna informacja dla nas jako tak, no, osoby, które gdzieś tam ten gaz ziemny faktycznie analizują dosyć często. No ale też dane o PKB, minutki EBC, no i również dane z Polski, jeśli chodzi o produkt krajowy brutto. Ja Państwu życzę miłego dnia, powodzenia na rynku i do zobaczenia już jutro podczas naszego wspólnego spotkania. Dziękuję bardzo.